Cześć, z tej strony Mateusz Chodacz, twój ulubiony sprzedawca i dzisiaj jedziemy z tematem, który jest turbo ciekawy, czyli słowa, które mogą twoją sprzedaż odpalić, albo słowa, które mogą no, tą sprzedaż po prostu zniwelować praktycznie do zera. Teraz rzeczywiście pomyśl sobie o tym odcinku jako o takim pigułce po prostu wiedzy, którą możesz sobie zawsze odpalić, więc możesz wziąć teraz notes, zanotować sobie wszystko albo po prostu wrócić do tego nagrania, kiedy tylko będziesz miał na to ochotę. I teraz zakazane zwroty, czyli w jaki sposób my sami często sobie podcinamy po prostu skrzydła. Pierwsze słówko, które brzmi ale, czyli słuchaj, masz rację, ale. I teraz cały komplement i cała często rozmowa z klientem po prostu wyparowuje. I teraz psycholożka Diane Bucher nazywa ale, czyli ten zwrot ale, gumką do mazania mózgu. Bardzo fajne zresztą określenie. Czyli ono kasuje wszystko, co było po prostu przed nim. Słówko numer dwa, czyli konkurencja. Jeżeli pada takie słowo, szczególnie na rozmowie w ogóle sprzedażowej, no to rzeczywiście podświadomość klienta bardzo szybko reaguje. I teraz analiza ponad pięciu tysięcy rozmów, które przeprowadził taki portal, który nazywa się Gong, pokazała spadek szansy na kolejny krok po użyciu tego słowa, więc no radzę nie stosować po prostu. Słówko numer trzy, rabat. Czyli jeżeli myślisz, że klient będzie do ciebie teraz pałał ogromną miłością po prostu, jak dasz mu ten rabat, no to okazuje się, że wcale nie, bo jak pada takie słowo rabat, no to często konwersja spada aż o siedemnaście procent. Słówko numer cztery albo zwrot numer cztery, nie mogę lub nie da się. No jeżeli coś takiego pada, no to klient słyszy blokadę i także traci zaufanie do ciebie. Zmień to na mogę, jeśli, wtedy budujemy rzeczywiście przestrzeń do dalszej rozmowy. Zwrot numer pięć, szczerze mówiąc. Gdy zaczynamy <laughs> zdanie od szczerze mówiąc, no to sygnalizujemy po prostu, że wcześniej ściemnialiśmy. I teraz Time Magazine w ogóle ma taką zasadę, że podczas korekty wszystkich artykułów do swojego magazynu, jeżeli takie słowo i takie, taki zwrot w ogóle pada, od razu tak naprawdę wywala cały artykuł. Więc jest to w jednych z wytycznych w ogóle pisania artykułów w tej redakcji. To jest bardzo ciekawe. Kontrakt, czyli słowo brzmi jak kajdanki. W danych Gonga to wystarczy, żeby rzeczywiście obniżyć poziom skuteczności o siedem procent. Zmień to. Umowa albo porozumienie będzie o wiele lepiej. I kolejne, absolutnie lub perfekcyjnie. I teraz tak, to nie chodzi o to, żeby ich nie używać, tylko żeby nie nadużywać. Czyli jeżeli używasz to ponad cztery razy w rozmowie, umysł czuje, że jesteś lizo, lizuskiem po prostu. I teraz rzeczywiście poziom konwersji spada o szesnaście procent, czyli no bardzo dużo. No a teraz z drugiej strony, no to jakie słowa mogą rzeczywiście pomóc w decyzji?
I pierwszy taki zwrot, bo ponieważ. Był kiedyś taki eksperyment psychologa Langera w sprzedaży, który za samo dodanie słówka bo albo ponieważ zwiększało im całą konwersję w ogóle propozycji z sześćdziesięciu do nawet dziewięćdziesięciu trzech procent. Nawet jeśli powód był totalnie kiepski. Także tip dla ciebie, zawsze podawaj powód. Proponuję wersję demo, proponuję ten pakiet, bo pokażę to, jak obniżysz koszt to na przykład o dwadzieścia procent. Słówko numer dwa, ty lub twój, czyli taki personalny zwrot może podbić zaangażowanie nawet o dwadzieścia jeden procent. Słówko numer trzy, czyli wyrażenie numer trzy. Wyobraź sobie, że. I to uruchamia neurony lustrzane, czyli ludzie zaczynają projektować produkt w własnej głowie, co podnosi bardzo może, mocno pożądanie. Słówko numer cztery, nowy albo nowe, czyli my jako ludzie homo sapiens kochamy nowości, dlatego na przykład Apple w jednej sekcji tekstu używa słowo new ponad dwadzieścia trzy razy. Zwrot numer pięć, wartość plus jakiś konkret. Czyli kiedy spinasz ofertę wokół wartości, pamiętaj, że nie cech, budujesz most do portfela klienta. I teraz portal Gong, o którym tutaj wspominałem, wskazuje, że wartość jest to jedno z najskuteczniejszych w ogóle słów w ogóle w sprzedaży. Słówko numer sześć, dowód. Czyli ludzie wierzą danym, nie deklaracjom, czyli pokaż case'y, cyfry, screenshoty, recenzje, feedbacki, wszystko coś, co może rzeczywiście udowodnić, co jest prawdziwe. No i teraz tak, są jeszcze inne, czyli na przykład bez wysiłku, błyskawicznie, niezawodnie. I teraz mm, jeżeli użyjesz którejś z tych trzech, rzeczywiście bardzo dobrze i o wiele lepiej mm, twoje wszystkie oferty będą rezonować z klientem i podnoszą twoją sprzedaż. I teraz tak. Co naukowcy mówią w ogóle o słuchaniu? Bo to też jest bardzo ciekawe. Czyli jeżeli myślisz, i pewnie słyszałeś to wielokrotnie, że wystarczy aktywnie słuchać, no to plot twist, świeże badanie Yale pokazało, że sama empatia bez mocnego argumentu, tego, że wysłuchałeś w ogóle, nie przekonuje rozmow- rozmówcy, czyli nie wystarczy wysłuchać. Czyli wysłuchaj, ale potem używaj tych właściwych słów, tych, których oczywiście tutaj wysłuchałeś. Czyli słuchać i używać tych słów mocy. No to teraz tak. Jak to może brzmieć w realu, tak? Hmm. Klient mówi, no brzmi ciekawie, ale pewnie to będzie drogo. Słuchaj, rozumiem twoje obawy, czyli zawsze potwierdzasz. Wyobraź sobie, że za dziewięćdziesiąt dni pokazujesz szefowi raport, w którym koszty spadły o osiemnaście procent. Możemy, słuchaj, to ogarnąć, bo no, nasz algorytm optymalizuje budżet co godzinę. No dowód, słuchaj, firma X Y Z, która z nami współpracuje, oszczędziła ponad dwanaście tysięcy w ostatnim kwartale. Słuchaj, podpisujemy dzisiaj porozumienie i startujemy jeszcze dzisiaj i od jutra już oszczędzasz. Nie? Zobacz, fajnie to brzmi. No i teraz tak.
I szybka taka checklista przed kolejną rozmową sprzedażową. To, co należy wyeliminować. Ale jednak, jednakże, nie mogę, rabat, kontrakt czy konkurencja. A co możesz dodać? Dlatego i jednocześnie na przykład mogę, jeśli wersja próbna, umowa, porozumienie albo na przykład alternatywne rozwiązania. I teraz pamiętaj, sprzedaż to taka no, gra w taką psychologię po prostu człowieka. Jedno ale i zobacz, klient może zwiać ci. Jedno bo, no i klient wchodzi. Więc testuj, po prostu mierz, poddawaj to, co działa, to, co nie działa, tak? No brzmi proście, prosto? No jest to proste. Wystarczy tak naprawdę trochę poeksperymentować. No i teraz uwaga, jeżeli masz jakieś pytania, coś ci przyjdzie do głowy, zastosowałeś w ogóle tutaj te wszystkie myczki, o których mówię, no to z chęcią z tobą, z tobą zamienię kilka słów, pokoresponduję, wymienię wiadomości, no i może być może ci podpowiem, co możesz jeszcze ulepszyć. A teraz słuchaj, wracaj do pracy, no bo pieniążki się same po prostu nie zarobią.